Siema, jestem Sizyua. Jakaś typiara yy, ładuje mnie.
Na pewno jesteś Sizyua?
Tak. I dzisiaj gramy w Smutny Szatan.
Tak.
Co, się, co, co, <laughs> co mu się dzieje? Chodź, zag chodź zagrać główna...
No na mapa chodzi.
Chodź zagrać główna gra, oczekujemy na graczy zero trzy. Wie, tworzysz pokoju wielkość dwa.
Klikam główna gra. Nie mogę wejść.
Wejdź. Brawo. Gramy w Smutny Szatan, jak nie wspomniałem. Dobra, gramy w Smutny Szatan, pamiętaj. Musimy się skupić, bo gramy w Smutnego Szatana. Sad Satan to jest gra y, kiedyś taka creepypasta oparta na jakiejś tam grze z dark webu, czy coś takiego było. Stare czasy. Pole, y, jak znajdę gdzieś film...
Ale ci się morda świeci.
Dobra, jak znajdę filmik, to podlinkuję do tej creepypasty, co słuchałem u takiego jednego geja. W sensie youtubera.
A to są drzwi.
Ale te drzwi są jasne!
Twoja twoja morda.
<laughs> ale, ale U W.
O, o.
Będę, będzie, miniat, <laughs> będzie miniaturka.
<laughs> Czekaj. A ja nie mogę w, wejść w inną kamerę. Trudno się mówi.
Ale kurwa twerkujesz. Damn. Peł.
Teraz.
E, smutny szatan.
Spinjitzu. Tak nie spodziewałem się tego.
Smutny szatan. Smutny szatan polegał chyba, było jakieś to, kurwa, nie wiem, były tu duchy chyba.
Nie były parabole.
Parabol. Uuu.
No parabola. Rysujesz parabolkę i myk.
A weź. Lewo czy prawo? Chyba prawo.
I, idziemy w prawo. Pa...
Ale fajne dźwięki.
Ej, co ty tak szybko idziesz?
Odpal sobie te, odpal sobie dźwięki na Robloxie, bo ty masz chyba wyłączone.
Mam, mam włączone, ktoś, ktoś się czymś bawi.
<laughs>
Kurwa. Bawi się czymś.
Zaraz, zaraz. A, kurwa!
Go back, go back.
<laughs> Okej, okej.
Wracaj. Nie ma problemu. Ej, uśmiechnięty chłopcze. Gdzie ty jesteś?
Chodź tu. Chciałem, chciałem powiedzieć, że za to, co teraz robiliśmy, oberwiemy i kurwa nie zdążyłem dokończyć.
Kurwa, dławi się czymś. No, chłopak się czymś dławi ewidentnie.
On dławi się dichem.
No, dichem się dławi.
Dichem yy, takiego polskiego youtubera.
Nie, di dichem <laughs> ducha Emily Rose, nie? Kurwa.
Emilia Róża.
Emilia Róża, no.
Przestało.
Przestał się dławić. Połknął. Udało mu się. Aż cię, kurde, nie wychodź tak z cienia.
<laughs> A ja mam to.
Tylko widzę te twoje oczy.
A ja mam tego skina.
Tu coś jest. Można przez to przejść?
Eee...
Nie można.
Chodź dalej, chodź dalej.
Uuuu.
Continue.
Kontynuować.
<laughs> Continue.
Kontynuować. Kontynuować, no kontynuować, no kontynuować.
Kontynuować.
Będę, będę kontynuował. O drzwi. Otwórz, kurwa.
A, i, i Sad Szatan, Szatan polegał chyba na tym, że było sześć odcinków tego.
Kurwa.
Ale nuta! Ale nuta!
Ale, ale przystojniak.
Ale młoka spierdoliło.
Gdzie ty mi się patrzysz?
Chodź, idziemy dalej, stary, ja nic nie słyszę. Ja nic nie słyszę.
Siak.
Ty może zawrócimy, co? Zawróćmy, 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 zawróćmy.
No racja, ale jednak trzeba zawrócić.
Chodź, wracamy.
Ja wyłączyłem dźwięki, bo mi się mieszały, jeszcze nie ta muzyka strzela.
Ja przyciszam tę grę, czekaj.
Nie, jakieś przynajmniej.
Ej, to było otwarte?
Rusz. Nie, tego nie było.
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Osiema.
Kurwa, czy ta muzyka może się wyłączyć?
Nie wiem.
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Ale za głośno to jest. To zniknie ten jumpscare.
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Idziemy twardo do przodu.
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Tarararara, tiririri.
Ty, bo ten korytarz się coraz tak bardziej zwęża. O kurwa. Ej, Kenashi?
E, w Backroomsach jestem.
Jestem w jakimś kurwa... Nie pierdol, że jesteśmy w dwóch różnych miejscach.
Ja mam backroomsy.
Ej, nie zgadniesz.
Też?
<laughs> Też.
Kurwa.
Ogólnie w sześć minut wydarzyło się tu więcej niż na całym odcinku w Fortnite, jaki nagrywałem.
No, to, to zdarza się, no kurde, co to więcej mówić.
Chyba, chyba przerzucam się na Robloxa horror. Nie.
Roblox, no.
O, dzień dobry, proszę pani. A ja pani znam. Mua.
O siema, siema.
Mua.
Czy mogłaby pani nie warczeć? Głośna pani jest troszeczkę. Chyba pani jeść nie, da, nie dali. Ej stary, no gdzie ty jesteś? Jestem w wszelkich schodach ogólnie.
Ja nie wiem, ja idę dalej. A tu...
Jestem na drugim, chyba jestem na drugim stage'u backroomsów.
No to jeszcze nie. Ja jestem w tym miejscu, w którym się zrespiłem, bo wszędzie gdzie poszedłem był ślepy zaułek.
Ja miałem takiego typ, ja też miałem takiego typa, co ty miałeś teraz.
Ale tam było ślepo.
A ja muszę się wrócić i znowu słuchać jej, jej, jej orgazmów.
A to ja się mam wracać, czy nie?
Nie, ja cię znajdę, stary. Nieważne jak to brzmi.
Tego samego, co ci wysłałem?
Obróć się.
Siema.
Jej! Znaleźliśmy się!
Sku.
<laughs> Teraz możemy twerkować.
Jo. No idziemy dalej.
Dobra, chodź. Idziemy dalej. Zaprowadzić cię do, mo do mojej ukochanej pani z orgazmów.
Ja tam byłem.
Weź jej.
Chyba tak.
Two thousand years later.
No ja się tu zrespiłem.
Aha, czyli tu miałeś przy schodach dosłownie.
Serio. Ja pier...
O, bo, bo to się da otwierać. Ja, ja wcześniej stałem przed tym i myśl, liczyłem, że...
Ej, tepło mnie do ciebie.
Mnie też. Wreszcie się coś dzieje.
Och, kur...
Twój, twoja, twój cyrkulacja nie zawiera już żadnego cierpienia.
Nie wieraj już żadnego cierpienia. A na pewno? Jakieś spekulacje są.
dziesięć sekund i będzie jumpscare i będzie w chuj głośno. Twoja po pobecność jest irytującą. Ach, ten polski język.
No spoko, będę, będę cię dalej irytował, ty kurwo jebana.
Ale przed twoim uwolnieniem chcę zorganizować ostatni show.
Kurde. To trochę ci to zajmie. Nie powiem, że nie no. Zanim ja tam dotrę, to ty już zdążysz już cztery show zrobić.
Yy, będę się bawić oglądając, jak wzajemnie usuniecie dla... Dobra.
A nóż!
Round one, fight!
Nie ciachaj mnie, nie! Bo mnie zabijesz! Debilu!
<laughs> O, o to chodziło.
Chcesz mnie zabić?
A. <laughs> Nie, nie raz.
Koniec gry?
To przyjem... Uznaję, że zrobiłem mi przyjemność, nie jest tutaj, więc potrzeba wyjść. Nie rozumiem tego języka. Mogę go zabić, tego typa, co gada.
Nie, bo już skończyłeś grę.
Wrzucono bezpiecznie projektu lub moderatorów wiadomość dotycząca. O, mogę za trzy, mogę za trzy odznaki odblokować latarnię, a za dwadzieścia cztery mogę odblokować serce?
Kraj. Mm. Nie ma.
Siema, gramy jeszcze raz, idziemy, idziemy napierdolić y, smutnemu szatanowi, żeby nie był smutny.
Ma. Pewnie.
Dobra, wróciliśmy do tego miejsca.
Oczków.
Oczków, to jest oczy. Ale teraz nie idziemy kurwa do tego głośnego miejsca, bo mnie uszy mi pękną. O, zaczyna się już znowu jakiś kuźwa dźwięk. O, znowu ktoś dochodzi.
Co ty kurwa za jaj?
O, kop, kurwa. I finał w chusteczkę. Mua, mua, mua.
O, przestało nareszcie.
O, udławił się. Parabole tańczą, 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 tańczą para.
Parararirararara. Mua. Mua. Siema. O kurwa! Wyrzucono się bezpośrednio przez, przez projekt lub moderatorów wiadomość dotycząca Your Blood will be cherished.
Strumyk liparzy, pek.
Ty, ty to idź dalej za siebie, idź przed siebie.
No wiem.
Ja to jakoś przytnę, żeby to wyglądało na, na YouTube. Ich śmierć.
Ich śmierć nie miała znaczenia.
Teraz ty czytasz, bo ja jestem martwy.
Za to ich menstruacja tym bardziej.
<laughs> Kurwa.
E! Sprawdź, co zrobiłeś. No kurwa, no zesrałem się, przykro mi. Idziemy korytarzem. Czy będzie jumpscare? Nie wiem, choć się domyśl. Nie zmienię się w kurz.
Ej no stary, wracaj, bo musimy w dwóch grać.
Racja.
<laughs>
Zmień mnie w kurz.
Dotknij go.
No tysiam go. I nic. Silniejszy jestem od niego. I co teraz? Ła. Iś, kurwa.
Ty, można za cztery odznaki kupić klakson. <laughs>
Ja. A ty jak zdobywać odznaki?
No to, no to bardzo, przecież pamiętasz, że... Utkaj ryj, kurde. Głupie jakieś gówno dotknąłem. Tym razem robimy tak, że cię nie zabijamy. Yy... <laughs> Sorry. Jak to pewna osoba kiedyś powiedziała, ja chciałem lekko. Teraz to skipnę wszystko, bo nie chce mi się kurwa już.
A jest jakaś opcja, że ty mnie zabijać nie musisz?
Właśnie spróbujemy teraz stać w miejscu i nic nie robić.
Oboje zginiemy.
Ciekawi mnie coś. O!
Ty wszedłeś w coś?
Działa. Ta. Chodź, pozwiedzajmy ten pokój.
Dobra.
Bo wcześniej go całkowicie opluliśmy, więc wiesz.
Racja, racja, może to coś być. Tu jest to przejście dzikie.
Nie ma.
Twoi cyrkulacja nie zawiera już żadnego cierpienia. A coś więcej?
Czekaj, stój.
Twoja obecność jest tu irytująca. Nawzajem, drogi użytkowniku.
<laughs> Drogi szatanie. Nie, nie drogi. Kurwa, to muszę wypiąć.
Nie, to jest tak, śmieciu!
Ale przed twoim mówieniem chcę zorganizować ostatnie show. Mm.
Ja mam nóż. Pozwiedzajmy ten pokój, tego też nie zwiedzaliśmy.
No, ja zwiedzam właśnie.
Ty, nie uwierzysz. Jakbyśmy się wrócili, za... Chcemy się wrócić.
E! Stop mnie.
Kurwa. Oś to.
Postójmy w, postójmy w miejscu.
Dobra. Jakiś tępy ten nóż, jak ja mam cię tym zabić?
Chodźmy pod ścianę. Nóż do masła.
Trochę wstyd z takiego noża zginąć.
<laughs> A nie zgadniesz, kto już zginął.
Nie, nie wiem kto.
Czekaj, niby na single playerze ma to wyglądać.
Co ty robisz?
Ja kucam, co nie? Może coś znajdę. Czekaj. Odsuń się. Ty!
<laughs>
Coś zrobił.
Zginąłem.
Jak?
Szedłem za tobą i nagle zginąłem.
<laughs> Kurwa, Kennedy. Nie wydaje mi się, żeby w tej grze coś jeszcze było.